Konwencja Konfederacji przykuła uwagę mediów. Jedne zrobiły o tym materiał w miarę rzetelny i obiektywny. Inne postanowiły temat przemilczeć lub ośmieszyć. Pewnie wiecie, które media mam na myśli. Ja jestem Samuel Gawrynowicz, a wy oglądacie Info 24 News. Witam Was w Info 24 News, najbardziej obiektywnym, rzetelnym i sarkastycznym programie informacyjnym w Polsce. 24 czerwca odbyły się konwencje Prawa i Sprawiedliwości, Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi, Lewicy oraz Konfederacji. Wszystkie konwencje jeszcze tego samego dnia krótko opisała telewizja Trwam oraz Polsat. Wydaje się, że to telewizja Trwam opisała konwencję Konfederacji w najmniej kontrowersyjny sposób, przedstawiając krótko program tego ugrupowania zaprezentowany na konwencji.
Proste i niskie podatki to program wyborczy Konfederacji. Dzisiaj prezes Sławomir Mentzen na konwencji w Warszawie zapowiedział m.in. nowe ustawy PIT i VAT, a także daleko idące zmiany w ustawach o CIT i ZUS. Obiecał, że Konfederacja skończy z rozdawnictwem pieniędzy. Padła także zapowiedź likwidacji 13 i 14 emerytury 300+ i zakończenie waloryzacji 500+.
Nasze obietnice nic budżetu nie kosztują.
Tego samego dnia reportaż z wszystkich konwencji opublikował również Polsat. W przypadku Konfederacji materiał był podobny do tego z telewizji Trwam, chociaż nie obyło się bez lekkiego wbicia szpilki.
Konwencję miała dziś też partia, która notuje sondażowe wzrosty.
Konfederacja jest wreszcie na fali wznoszącej.
Partia Bosaka i Mentzena zapowiedziała rezygnację z 13. emerytury i z waloryzacji 500+. W zamian obiecała uproszczenie i obniżenie podatków oraz możliwość rezygnacji z ZUS-u dla przedsiębiorców.
Nie róbcie głupot. Dajcie sobie spokój z człowiekiem, który najpierw chwali się, że zna się na gospodarce, a potem daje się zaorać Ryszardowi Petru.
To przytyk do radiowego pojedynku między Sławomirem Mentzenem a Ryszardem Petru, według wielu internautów przegranego przez polityka Konfederacji.
Od razu wam powiem, że nie tylko Polsat wykorzystał fragment z kultowej już debaty Petru Mentzen. TVN również 24 czerwca opublikował materiał o konwencjach, ale z premedytacją pominął konwencję Konfederacji. Moment. Właśnie otrzymałem od centrali bardzo ważną wiadomość. Dosłownie przed chwilą TVN opublikował deklarację redaktorek i redaktorów naczelnych w sprawie niezależności mediów. Jako redaktorki i redaktorzy naczelni największych polskich mediów stajemy w obronie ich niezależności i deklarujemy nasze niepodważalne przywiązanie dla wartości dziennikarskich, takich jak obiektywizm, rzetelność i uczciwość dziennikarska. I to właśnie te wartości dziennikarskie sprawiły, że Konfederacja z materiału o konwencjach została wycięta.
No cóż, to i tak lepiej niż TVP, które w wiadomościach zamieściło materiały wyłącznie o konwencjach PiS i PO, przedstawiając w dobrym świetle PiS, a w negatywnym oczywiście PO. Mam wrażenie, że w TVP dobrze zdają sobie sprawę z tego, że przemilczenie istnienia Konfederacji, ale także innych mniejszych partii, to najlepszy sposób na walkę z nimi. O Tusku oczywiście mówią, bo to jest główny wróg, a dobrze jest mieć wroga, z którym można umacniać podział w Polsce. Następnego dnia na Polsacie pojawił się kolejny materiał o konwencjach i jeśli chodzi o Konfederację, to Polsat połowę materiału poświęcił posłowi Braunowi.
Konfederacja mówiła wczoraj głosem Sławomira Mentzena.
My nie chcemy rozdawać wam waszych pieniędzy.
Ale wielki aplauz wywołały też te słowa Grzegorza Brauna.
Stop ukrainizacji Polski i stop banderyzacji polskiej racji stanu.
To są hasła, które są sprzeczne z polską racją stanu.
To są obrzydliwe słowa.
Nie ma się co dziwić, że panu Grzegorzowi poświęcono aż tyle czasu. Nasz wydawca przyznał niedawno w materiale o konwencji Konfederacji, że właśnie w taki sposób będzie wykorzystywany ten krótki fragment z całego wystąpienia pana Grzegorza Brauna. Poseł Braun przez 95% swojego przemówienia opisywał całą drogę, jaką przeszła Konfederacja od momentu jej powstania. Pozostałe 5% zostanie z nami pewnie na dłużej, ponieważ już w tej chwili opozycja zaczyna grzać bardzo krótki fragment z tego wystąpienia i kto wie, czy media głównego nurtu nie pójdą śladem opozycji. Minął kolejny dzień i w końcu TVN 26 czerwca opublikował materiał o konwencji Konfederacji. To całkiem długi, bo około 3-minutowy reportaż.
Podatki mają być proste i niskie. 13 i 14 emerytura zlikwidowane, podobnie 300+, a 500+ ma nie być waloryzowane. To część ekonomicznej recepty na sukces.
To tak jakby mąż zarabiający średnią krajową, który ma kredyt w banku i ledwo go obsługuje, wraca i mówi do żony: kochanie, oszczędziłem 1 000 000 złotych. A ona mówi: jak to, jak to? No chciałem kupić Porsche, ale nie kupiłem, kupiłem kilogram kiełbasy wyborczej. I mówi do żony: słuchaj, to na co wydamy ten milion? No No nie ma go.
ale go nie ma, no. Sławomir Dudek porównuje Konfederację do zupy borowikowej, która potrafi zachwycać, póki się nie zorientujemy, że została zatruta muchomorem antysemityzmu, rasizmu i antyeuropejskości.
Zupa borowikowa z muchomorem, czyli jak rozumiem z panem Grzegorzem Braunem? Poważnie? Program Konfederacji jest tak dobry, tak dopracowany, że naprawdę nie ma się już do czego przyczepić?
Podczas tej radiowej debaty Ryszard Petru zadał Sławomirowi Mentzenowi, wydawałoby się, proste pytanie.
Dzisiaj, gdyby było referendum, jest konkretne pytanie. Głosuje pan za tą Unią, która jest niedoskonała, czy pan z niej wychodzi?
Wszystko zależy, co się dalej będzie działo z tą Unią. Nie chcę Unii Europejskiej, Ale dzisiaj nie ma żadnego referendum.
<laughs> Ale referendum jest dzisiaj, proszę pana. Ale ja panu zadaję pytanie.
Pan nie odpowiedział na moje pytanie.
Ale ja panu zadaję pytanie konkretne. Panie, Czy pan nie odpowiada na to pytanie? Ani tak, ani nie.
Nie zdążyłem, bo czas nam się skończył.
Ta debata z Petru będzie się za panem Mentzenem ciągnęła chyba już do wyborów.
Szczęść Boże, kłaniam się Państwu.
Ten, który ostatnio zasłynął przerwaniem wykładu historycznego, według Die Welt, pod koniec maja w Bratysławie wziął udział w spotkaniu prawicowych skrajnych radykałów z 7 państw.
Nie będą uczyć nas historii Niemcy ani Żydzi.
Miał podpisywać deklaracje z ludźmi podważającymi Holokaust i, jak napisano, wręcz nienawidzącymi Żydów. Jego poglądy, jego słowa
A jeszcze stop ukrainizacji Polski.
tu przyjmowano z bodaj największym entuzjazmem.
Wydawało się, że TVN pójdzie drogą TVP i ograniczy się do zamilczenia tylko i wyłącznie Konfederacji, ale najwidoczniej nie wytrzymali. Nie zdziwię się, jeśli powtórzy się sytuacja z 2014 roku, kiedy pan Janusz Korwin-Mikke po dostaniu się do Parlamentu Europejskiego dziękował TVN za darmową promocję.
Na szczęście istnieje jeszcze TVN, które robiło seanse nienawiści do Emanuela Goldsteina. I tak jak normalnie miałem dziennie 1000 polubień na Facebooku, to jak oni urządzili taką akcję, jakieś dwoje ubeków, prawda, na mnie przeczyło, no to od razu mi szło na 5000 polubień. Przyjemnie patrzeć, naprawdę.
Czyli negatywizm przeszedł w dobro.
Oczywiście, jak Bóg chce kogoś pokarać, to mu rozum odbiera. Również tym, którzy nie wierzą w Boga.
Tym razem to nie pan Janusz, ale pan Grzegorz Braun będzie dziękował za darmową promocję, no bo tak naprawdę co on takiego strasznego powiedział? Że Izrael z Niemcami nie mają nam się wtrącać w politykę historyczną, że na przykład ukraińskie zboże ma być objęte takimi regulacjami jak te z Polski, to ma odsunąć ludzi od Konfederacji? Tak jak mówiłem, najwidoczniej włodarze TVP zrozumieli, że gadanie o Konfederacji, a nawet zapraszanie konfederatów do programów na TVP to nie jest zbyt dobry pomysł i po prostu tego nie robią. Jeśli tak jest, to ciekawe, czy inne stacje również pójdą tym śladem. Ja jestem Samuel Gawrynowicz, a wy oglądaliście Info 24 News.